Cześć wszystkim, nazywam się Wiktoria Jędroszkowiak, jestem z Młodzieżowego Strajku Klimatycznego i dzisiaj spotykam się z moimi gościniami, z Anią Bąk z kolektywu Aqurat oraz Młodzieżowego Strajku Klimatycznego i z Kasią Niemier, która reprezentuje właśnie konkretnie stronę strajkową i działa w strukturach lokalnych, ale również ogólnopolskich Młodzieżowego Strajku. Spotykamy się dzisiaj w bardzo, bardzo szczególnym miejscu, dlatego że jesteśmy na dachu Bramy Poznania. To jest miejsce, które tak naprawdę dba o kryzys klimatyczny, dba o ochronę przyrody, ochronę środowiska i dzięki któremu możemy zapewnić sobie oraz naszym dzieciom, kolejnym pokoleniom lepszą przyszłość. Dzisiaj będziemy rozmawiać o projekcie, który przygotowujemy w ramach Malta Festival, w zasadzie w ramach generatora Malta, projekcie H2O Future Will Involve Us, czyli przyszłość nas zaangażuje. Przyszłość sprawi, że będziemy zaangażowane i zaangażowani. I właśnie o tym i o tym, czy przyszłość angażowała nas też wcześniej i już w czasach antycznych, będziemy dzisiaj rozmawiać z Anią ze strony mitologicznej oraz z Kasią ze strony bardziej klimatycznej. I myślę, że warto zacząć od tego, dlaczego w ogóle podejmujemy tematu mitologii greckiej, mitologii rzymskiej oraz jaki ma to związek z dzisiejszą sytuacją, jeśli chodzi o nasze podejście do badań naukowych, naukowczyń oraz do tego, w jaki sposób odbierane są one przez społeczeństwo. Cześć dziewczyny.
Hej.
Cześć.
Tak, to powiedzcie mi, co sądzicie, może najpierw Aniu, ty, czy funkcje mitów, które znamy już tak z podstawówki, czy w ogóle z nauki o mitach, czy te funkcje odpowiadają również tym naszym potrzebom dzisiaj? Czy my również dzisiaj poszukujemy chociażby tego, by wytłumaczyć sobie pewne zjawiska i dlaczego nauka nam nie wystarcza? Dlaczego wciąż wymyślamy i też często kłamiemy, czy też żyjemy w jakimś świecie fake newsów?
No tak właściwie odpowiedziałaś mi już na to pytanie w części, bo szukamy cały czas czegoś, żeby móc bardziej łopatologicznie zrozumieć takie proste rzeczy, czasami właśnie niewystarczająco proste. Czyli no nie chcemy sięgać po badania, nie chcemy czytać setek danych, których nie rozumiemy i czasami bardziej nam wystarczy to, że ktoś powie, a bo tak właściwie to na Antarktydzie przybywa lodu.
Jasne. A czy wydaje Wam się, że sytuacja, w jakiej się znajdujemy, ten kryzys klimatyczny, który tak naprawdę dopada nas z każdej strony, mamy też wiele dowodów na to, że sama pandemia ma spory wpływ, ma spore powiązania z kryzysem klimatycznym i w ogóle z sytuacją środowiskową na świecie, z bioróżnorodnością i tak dalej. Czy nie wydaje Wam się, że to jest taki już ostatni moment? I dlaczego, jeśli tak, jeśli faktycznie to jest ostatni moment, podejrzewam, że tak sądzicie, jeśli działacie w strajku i aktywizujecie się dla klimatu, to dlaczego wy wciąż jako społeczeństwo, jako ludzie albo tego nie zauważamy, albo to ignorujemy? Dlaczego tak jest?
Ja uważam, że nie tylko to jest ostatni moment, ale to jest najlepszy moment, żeby naprawić to, co zrobiliśmy. Wchodzimy teraz w nową dobę gospodarki, tak? Musimy się odrodzić jakoś po kryzysie. Zróbmy to w zielony sposób. Stawiamy na rozwój krajów, które się teraz rozwijają, dajmy im zieloną energię. A dlaczego ludzie uważają, że w coś nie należy wierzyć? Jak można wierzyć w naukę? Tu musimy sobie to rozgraniczyć trochę, że nauka nie jest od wierzenia. Ta nauka nam daje fakty. Ale wiem, o co chodzi, bo w szkole uczą nas rozróżniać fakt a opinię, tak? A nie uczą nas identyfikować fake newsów. I w czasach, kiedy mamy dostęp do tak szerokich wiadomości, do tak szerokich właśnie newsów, czy to ktoś na Facebooku napisze, czy jakaś strona opublikuje, nie zawsze łatwo nam jest się zorientować, czy to jest prawda, czy nie. Nie każdy ma tyle w sobie samozaparcia, żeby szukać źródeł. I myślę, że taka narastająca niepewność no, nie służy temu, żeby działać.
Jasne. A wydaje Wam się, że sam pomysł na budowanie takiej otoczki medialnej, politycznej też powiedzmy wokół problemu klimatu teraz, dlatego że to jest klimat, że to jest temat, który staje się gorący. Tak jak klimat staje się gorący, tak też sam ten temat staje się gdzieś tam atrakcyjny dla mediów i bardzo dobrze. O to również parę lat temu, czy parę miesięcy temu jeszcze walczyłyśmy i walczyliśmy, chociażby właśnie w młodzieżowym strajku. I czy nie wydaje Wam się, że tak naprawdę te rzeczy, które mówimy o klimacie, te uproszczenia, czy też właśnie często te fake newsy, które podawane są dalej przez osoby, które mają gdzieś tam jakiś mandat moralny. Wiecie, rozmowy pokroju lodowce, które topnieją, nie są istotne, dlatego że gdy włożymy lód do szklanki wody i on stopnieje, to poziom wody się nie podniesie. Czy nie wydaje Wam się, że to jest tak naprawdę początek końca poważnych rozmów międzyludzkich i też takich rozważnych działań politycznych, działań społecznych? Czy to nie jest początek końca i czy młode osoby, właśnie to nasze pokolenie, które stara się zmienić ten dyskurs, czy jest nadzieją, czy raczej my również polegniemy za lat 10-20? Kasiu?
I ja ogólnie jestem optymistką. Staram się myśleć realnie, jeśli chodzi o zmiany klimatu, bo wiem, że taki przesadny optymizm mi nic nie da, bo nie będzie mi się chciało wtedy działać, ale tak obserwuję, nie wiem, może to są takie wishful thinking, że po prostu nasze pokolenie jednoczy się w tylu sprawach, a polityka nas próbuje podzielić, ale my próbujemy znaleźć wspólne zainteresowania, kochamy tę samą muzykę, lubimy wszyscy sztukę. Wydaje mi się, że całkiem sporo z nas lubi angażować się społecznie.
No i zacznijmy działać w końcu dla wspólnego dobra. Ile jeszcze możemy się dzielić. Podoba mi się też całkiem ten dyskurs polityczny, no bo klimat stał się tematem politycznym jakieś 20-25 lat temu. To nie było tak od początku, że tylko jednej stronie przypisywano naukę, co jest w ogóle dla mnie trochę absurdalne, ale no dobrze, trzeba zaakceptować świat taki, jaki jest. Podoba mi się to, że ludzie z różnych stronnictw politycznych przekazują tę wiadomość, że dla nich klimat jest ważny, dla nich jest numerem jeden i nieważne to, skąd się jest, jakie ma się poglądy na inne sprawy, klimatem należy się zająć. A ty co myślisz?
Jasne, to jeszcze tylko się tobie wetnę, bo właśnie wydaje mi się, że z jednej strony właśnie to jest duży plus, że o klimacie mówią wszystkie strony polityczne. To znaczy to na pewno jest duży plus i zdecydowanie ten temat powinien być ponad podziałami, również tymi politycznymi. Ale czy nie wydaje się wam, że takie ignoranckie mówienie o klimacie oraz takie mówienie o klimacie, które jest pozbawione nauki, badań, które jest pozbawione takiego faktycznie świadomego podejścia, rozumienia, no chociażby w Polsce mamy tego przykład, że ta kwestia klimatu często po prostu jest niezrozumiała. Utożsamia się ją ze smogiem, z jakością powietrza. Czy jakby my nie jesteśmy już tak za daleko w tym świecie postprawdy, że te nasze działania aktywistyczne, artywistyczne nic nie dają? Ja osobiście jestem też optymistką i wydaje mi się, że dają, ale czy wy sądzicie, że to faktycznie może przynieść zmianę? Czy właśnie, dlaczego to dla ciebie na przykład, Aniu, to właśnie sztuka jest tą drogą, która ma zmieniać świadomość i też ma zmieniać świat w jakimś szerszym rozumieniu?
Mi się wydaje, że bardzo dużo w rozmowach o polityce, szczególnie w Polsce, mówią przez nas emocje. I bardzo często jest tak, że nie jesteśmy w stanie rozmawiać i porozumiewać się faktami, ponieważ przemawiają przez nas te emocje, ponieważ wszyscy, obie strony, wszystkie strony bardzo hiperbolizują, przez co nie są w stanie się zrozumieć, bo tak naprawdę żadna z nich w tym momencie nie ma racji.
<laughs> Jasne.
I żadna z nich nie mówi pełnej prawdy takiej, jaką jest, bo ta pełna prawda czasami nie jest tak mocna, jak chcemy ją przedstawić. Trochę przez to, że już takie rzeczy przestają nas przerażać, chociaż powinny właśnie przez swoją prostotę czasami.
Jasne.
I wydaje mi się, że młode pokolenie zaczyna to rozumieć i młode pokolenie zaczyna próbować się porozumieć ze sobą i sztuka w tym ma taki udział, że faktycznie pokazuje tę percepcję w taki sposób, że chcemy zrozumieć siebie nawzajem, że nie stawiamy blokady i nie mówimy ja myślę tak i ty powinieneś też myśleć tak jak ja, tylko skłania do własnych przemyśleń po prostu.
Okej. Mhm.
Nie mówi tak masz myśleć, tak masz uważać, tylko pokazuje jakieś historie, pokazuje jakieś nawiązania czasami, które możemy odnosić i interpretować na nowo.
Pewnie. Jesteś też autorką scenariusza do performance'u, który zresztą razem wystawiamy, czyli do mitologii klimatycznej. I pisząc ten scenariusz, Porównując te dwie postawy ludzkie, o tym myślę, że już możemy spokojnie mówić, czyli właśnie postawę taką bardzo smutną, beznadziejną tak naprawdę, taki pogrzeb dla naszego świata, dla tej rzeczywistości, którą znamy. Również też myślę tak emocjonalnie, przywodzi nam to na myśl właśnie ten czas pandemii, to kiedy tak naprawdę czujemy, że ten świat się kończy i już nigdy nie będzie takim światem, jaki znaliśmy rok czy 2 lata temu. I porównując to do tej bardziej hucznej imprezy, do takiego hedonistycznego wręcz podejścia do życia, tak? Jak myślisz, czy patrząc na nasze społeczeństwo, powiedzmy polskie, ale również tak bardziej globalnie, czy my jesteśmy gdzieś po środku, czy właśnie jakby dzielimy się na pół i połowa osób jest bardzo świadoma i chce coś zmienić, ale jest jednocześnie pogrążona właśnie w takich lękach, również właśnie lękach chociażby związanych konkretnie z naszym środowiskiem, a druga połowa jest zupełnie taka bezwiedna, bawiąca się, czy to gdzieś tam się po prostu miesza? Jak sądzisz, skąd ten pomysł na tak bardzo mocny podział?
Mam koleżankę, która zawsze powtarza, że młodzi ludzie mają właśnie taką tendencję do skrajności i to też pod względem właśnie poglądów, pod względem po prostu postrzegania świata.
Mhm.
Dlatego myślę, że my też w pewnym sensie trochę w te skrajności wpadamy. Może nie aż tak, jak jest to pokazane, bo w spektaklu pokazujemy to w sposób przerysowany, ten hiperboliczny, o którym <laughs> rozmawiałyśmy jeszcze przed chwilą.
Jasne.
Ale tak mi się wydaje, że też wpadamy w te skrajności i dobrze jest uświadamiać sobie, żeby próbować szukać wspólnego środka, a nie pędzić w swoją stronę.
Jasne. To Kasiu, jako działaczka Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, ale też w ogóle taka społeczniczka, działaczka społeczna, aktywistka, w różnych tematach, również w tych tematach bardzo młodzieżowych, studenckich, jeśli miałabyś powiedzieć, odnieść się do tego, co powiedziała Ania o tym, że my jako ludzie w ogóle, bo myślę, że i młodzież, i starsze osoby od nas, mamy tendencję do skrajności, co jest zdecydowanie nieatrakcyjne, ale na pewno gdzieś tam intrygujące, ale również my jako osoby, które chcemy jednak ten temat walki o klimat, czy działania dla klimatu, może powiem bardziej pokojowo, uatrakcyjnić. Co możemy zrobić, żeby te dwa faktory, żeby te dwie kwestie złączyć razem i budować nasze społeczeństwo w taki sposób, czy wpływać na naszych najbliższych, ale również naszych odbiorców jako osoby na strajku, czy chociażby odbiorców wydarzeń maltańskich, żeby to było dla nich z jednej strony atrakcyjne, ale z drugiej strony skłaniające do przemyśleń i no jednak niezabawne, nie? Żeby to nie było nic, żeby to nie równało się z frajdą, z czymś, co po prostu jest modne, fajne i cool, tylko z czymś, co faktycznie jest bardzo potrzebne po prostu.
Ja przede wszystkim życzę każdemu otwartości. Skrajności może same w sobie nic nie dają, ale połączenie dwóch skrajności i wsadzenie jeszcze w tę scenę ludzkich poglądów, jakichś wypośrodkowanych ludzi, daje nam naprawdę ciekawy obraz polskiej młodzieży, ale też starszych ludzi. Jestem pewna, że nasi rodzice mają znajomych, którzy się tak diametralnie od nich różnią, a jednak z rozmów wynikają jednak jakieś mądre rzeczy, ponieważ zderzyć te dwa światy jest łatwo tylko wtedy, kiedy ma się otwarty umysł.
Jasne.
I chciałabym, żeby każdy to zauważył, że skrajność A i skrajność B działają wtedy, kiedy można porozmawiać ze sobą, kiedy jest ten dialog. I tak samo chciałabym, żeby na spektakl ludzie też przyszli z otwartą głową i oglądali go nie z perspektywy siebie, swoich przekonań, tylko tego, co wy chcecie przekazać, co mówi sztuka i jak oni mogą to dla siebie użyć. Najprawdopodobniej wyjdą wzbogaceni, jeśli nie, niech porozmawiają chociaż ze swoimi znajomymi, może będą mieli inne odczucia.
Jasne.
Wydaje mi się, że właśnie do dialogu powinniśmy dążyć. Jeśli ogląda nas teraz ktoś, kto jest taką osobą, która łączy różnych ludzi, nie wiem, czasem skłóconych, czasem o odmiennych poglądach, niech ta osoba wyjdzie z taką inicjatywą porozmawiania, podzielenia się swoimi opiniami. Naprawdę w przyjaznej atmosferze można dojść do ciekawych przemyśleń.
A gdybyście miały mi powiedzieć, po co w zasadzie działać dla klimatu, bo często też sama słyszę gdzieś tam, w ogóle aktywizując się, że akurat temat klimatu jest na tyle obszerny, na tyle trudny i na tyle gdzieś tam nieosiągalny. Wiecie, to nie są zmiany pod tytułem wprowadzenia takiego czy takiego zapisu w polskim prawie, nie? Tylko to są tak bardzo obszerne zmiany, że my i tak nigdy nie osiągniemy 100% tego, czego chcemy. Że zawsze będzie coś więcej i czy zamiast koncentrować się na tym, czy nie lepiej i nie łatwiej dla nas byłoby koncentrować się na karierze, na rodzinie, na znajomych, wiecie, jakichś innych pasjach i tak dalej. Czy to się opłaca? Czy walka o klimat się opłaca i nie w kontekście finansowym oczywiście, tylko raczej w kontekście takim świadomościowym, życiowym. Dlaczego wy to robicie i dlaczego uważacie, że wciąż powinno się to robić?
Temat niby taki nieosiągalny, a ile mamy ludzi, którzy twierdzą, że wiedzą wszystko i <laughs> krytykują cokolwiek by naukowcy nie powiedzieli. Szczerze, dlaczego by nie połączyć wszystkiego? Dlaczego kariery nie połączyć z działaniem dla klimatu? Skoro ktoś już zauważył, że jest problem, że trzeba działać, że naprawdę klimat sam się nie odbuduje, on się sam nie zepsuł, sam się nie naprawi.
Jeśli ktoś już to zauważył, no to go ahead, proszę to włączyć w swoje życie, inspirować innych ludzi. Nie trzeba być rejtanem, zaraz położyć się pod drzwiami Orlenu i powiedzieć: nie, wy teraz nie sprzedacie więcej paliwa. Oczywiście, że nie. Właśnie na tym polega siła kolektywu, że działamy wszyscy dla wspólnego dobra i działamy każdy ponad swoimi interesami. I myślę, że to w takim hedonistycznym, współczesnym świecie, gdzie rządzi pieniądz, też jest ciekawą odskocznią dla ludzi, bo to jest coś nowego, żeby się pochylić nad kimś słabszym, nad kimś, kto nie ma tyle szans, żeby działać.
Prawda.
Nasi rodzice, nasi dziadkowie może pamiętają takie czasy. Teraz się trochę pozmieniało i dlatego może to jest też takie inspirujące dla młodych ludzi, żeby spróbować nowego stylu życia. Tak myślę.
Słuchając Kasi, uderzyło mnie trochę skojarzenie z Prometeuszem w mitologiach.
Jasne.
Prometeusz był ponad ludźmi i miał, powiedzmy, łatwe w stosunku do nich życie. I mimo wszystko myślał o nich, myślał o ludziach i bardzo wiele dla nich zrobił. Jego imię samo w sobie znaczy myślący do przodu.
Okej.
I wydaje mi się, że my też jako ludzie pierwszego świata powinniśmy w pewnym sensie wykorzystywać to, że mamy takie możliwości, że możemy walczyć o to, żeby za to nasze myślenie do przodu, za te paręnaście, parędziesiąt lat faktycznie dało się tutaj jeszcze żyć, żeby ci ludzie, którzy będą po nas, którzy jeszcze są wobec nas, nie chcę użyć słowa mniejsi, ale którzy mają, tak, którzy mają trudniejsze warunki do życia niż my, żeby też mieli szansę.
Super. Tak. Nieuprzywilejowani. To jest bardzo fajne, że to mówicie, bo właśnie to jest, myślę, świadomość przywileju, bo ja na przykład jako powiedzmy aktywistka, chociaż zawsze się uciekam od tego sformułowania, staram się zawsze przypominać sobie o tym, że ja działam dla jakiejś inicjatywy z tego miejsca, myślę z jednego z bardziej wolnych miast w Polsce, z dużego miasta, z klasy średniej, jako biała, heteronormatywna dziewczyna, która tak naprawdę, wiecie, no, myślę, że nie miałam życia usłanego różami, ale raczej jestem bardzo uprzywilejowana tak na przestrzeni świata, więc czy w ogóle Polski również.
W porównaniu do ludzi. Mhm.
I bardzo to jest fajne, że myślę, że my, siedząc w podobnym miejscu właśnie i mówiąc to z podobnego miejsca, to jest bardzo dobry znak, że mamy tego świadomość. Ale poza tym wydaje mi się też, i to niejednokrotnie to słyszałam właśnie w kontekście w ogóle działań, że altruizm, który poniekąd wpisuje się trochę w ogóle jakby w idee aktywistyczne, jest najwyższą formą egoizmu. I myślę, że jednak wiecie, to jest coś w tym, że my angażując się, ludzie angażując się na całym świecie w wiele akcji, nawet tworząc chociażby ten performance, staramy się dać coś światu, zrobić coś dla uświadomienia społeczności, ale jednocześnie tak naprawdę otrzymujemy niesamowicie ogromne pokłady energii, pokłady takiej świadomości też jakby wiecie, że mamy tę odpowiedź i to jest też niesamowite, ale tak właśnie słowem końcowym chciałabym was spytać, jeśli miałybyście powiedzieć, co jako młode Polki w 2020 roku myślicie o naszej przyszłości jako Polki, jako dziewczyny, kobiety, jako też aktywistki. Jakie są trzy rzeczy, których boicie się najbardziej? To mogą być jakieś, wiecie, konkretne rzeczy, ale to też mogą być jakieś zjawiska. I czy to wiąże się bezpośrednio z tym, o czym dzisiaj rozmawiamy, właśnie z tymi czasami postprawdy, czy w ogóle z klimatem?
To ja się mogę znowu odwołać do moich znajomych. Mam dużo ciekawych ludzi wokół siebie, co też mnie bardzo cieszy i bardzo mnie napędza.
Super.
Jeden z moich znajomych ostatnio po pewnej ciekawej, interesującej rozmowie z panią o odmiennych od nas poglądach na przystanku powiedział, że bardzo się boi tego, że jeszcze raz muszę zacząć, bardzo, bardzo się boi, ponieważ za rzadko sam krytykuje własne poglądy i może bardzo łatwo znaleźć się w miejscu tej pani.
Okej.
Myśląc właśnie, że ucieka od niego, po prostu za rzadko rozważa to, w co wierzy i za rzadko w to wątpi.
Spoko. Myślę, że to też ten problem bańki, w której jesteśmy.
Tak, dokładnie.
Takiego wzajemnego wlewania sobie tych naszych racji.
Dokładnie.
I myślę, że to jest ogromne wyzwanie również, nawet nie problem, ale ogromne wyzwanie dla nas jako dla polskich aktywistek, bo to też jest ważne, że właśnie dla osób działających tutaj w Polsce.
Tak.
A ty, Kasiu?
Może jeszcze nawiążę do tej bańki szybko, bo zdać sobie sprawę z przywileju to jest jedno, a wykorzystać to, to jest drugie. Wiele ludzi w Polsce nie ma dostępu do internetu. My jesteśmy wykształcone, chodzimy do szkoły, idziemy na studia. Nie wszyscy ludzie mają szansę dostać się do dobrej szkoły, nie mają szansy przeczytać rzeczy w internecie i wydaje mi się, że
Jasne.
Szczególnie teraz się pogłębia jeszcze ta dziura przez tę sytuację właśnie kwarantannową.
a to prawda, to prawda. I wydaje mi się, że sztuka i młodzi ludzie, którzy zdają sobie sprawę z tego, że mają przywilej, powinni docierać do każdych ludzi, do każdego człowieka. A czego ja się boję? Ja się boję takiej znieczulicy najbardziej, że najbardziej się boję znieczulicy, ponieważ łatwo nam jest zatopić się w tej radości, którą mamy na co dzień, w energii, którą dostajemy od ludzi, w miłości, którą dostajemy.
I zostać w tym i nie wyglądać poza swój horyzont. A poza tym horyzontem naprawdę są bardzo trudne ludzkie problemy, które też w dużej mierze zależą od zmian klimatu.
Jasne.
I boję się, żeby ludzie się nie zaczęli zamykać sobie. Właśnie otwórzmy się, tak jak robiliśmy to podczas kwarantanny. Napiszmy do kogoś znajomego, zadzwońmy do przyjaciela, umówmy się na jakąś wideokonferencję, spotkajmy się na żywo, w końcu możemy się spotykać na świeżym powietrzu, wykorzystajmy to. Nie zapominajmy o ludziach, którzy są słabsi od nas, którzy potrzebują naszej pomocy. Może sąsiadka potrzebuje zakupów. To mogą być takie naprawdę, naprawdę podstawowe potrzeby. I chciałabym, żeby młodzi ludzie mieli gdzieś z tyłu głowy, że nie są jedyni na świecie i świat nie jest podporządkowany pod nich.
Jasne. To dziękuję Wam bardzo. I wszyscy, mam nadzieję, wiem, że Ania będzie na pewno, ale mam nadzieję, że Kasia również przyjdzie z reprezentacją młodzieżowego strajku. No i zapraszamy 29 sierpnia, czyli za parę dni w sobotę, na 16:30 na molo przy jeziorze Rusałka w Poznaniu. Wstęp jest oczywiście darmowy. Zapraszamy na mitologię klimatyczną, przeżywanie jej wraz z nami i wybranie, czy pójdziemy na pogrzeb, czy na urodziny naszego świata i rzeczywistości, którą znamy. Dziękujemy bardzo.